Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. To, co widzicie za moimi plecami, zwiastuje to, co zobaczycie w tym odcinku i mam nadzieję, że nie tylko w tym, bo postaram się zrobić kilka odcinków z tego wypadu. Jak się pewnie domyślacie, jadę do Szwecji. Dzięki uprzejmości firmy Shimano będę miał okazję spróbować zmierzyć się z sandaczami, okoniami, szczupakami. Zobaczymy, jesteśmy przygotowani na wszystko. Wyjeżdżam z całą ekipą Shimano, mnóstwo świetnych osób reprezentujących właśnie tę firmę. Dodatkowo jedzie też kilka innych sklepów z Polski, także szykuje się naprawdę genialny wyjazd. A teraz już się zbieram, bo idzie mega burza, może być naprawdę niebezpiecznie. Mam nadzieję, że uda nam się spokojnie wyjść z portu. Zresztą pokażę Wam, jak to wygląda. Tam gdzieś za moimi plecami nadciągają ogromne chmury, także ja się zbieram, idę się schować do auta. Zaraz wskakujemy na ten właśnie prom, który przybija i później na spokojnie postaram się Wam to wszystko zrelacjonować. Trzymajcie kciuki, żeby udało nam się połowić. Lecimy! No dobra, jesteśmy już na promie. Niestety nie za bardzo ogarniam jeszcze nowy aparat, więc nie wiem, czy udało mi się nagrać jakieś fajne przebitki, chociaż ta jedna chyba siadła. No, warunki są naprawdę nie najciekawsze. Mam nadzieję, że nie będzie podczas całego rejsu bujało. Teraz już nie zamulam. Spadam się troszeczkę wyluzować, odpocząć i jutro rano widzimy się z powrotem. No i w końcu dotarliśmy, jesteśmy na miejscu. Tam widzicie domek, w którym będziemy urzędowali przez najbliższy tydzień, a za moimi plecami piękne jezioro Bergviken, w którym na pewno są ryby, bo chłopaki z Shimano byli już tutaj w tamtym roku, udało im się złowić mnóstwo sandaczy, piękne okonie, w tym, o ile dobrze kojarzę, rybę pięćdziesiąt plus i to jest absolutnie mój target. No i oczywiście szczupaki, także mam nadzieję, że mi również będzie dane tutaj połowić. Trzymajcie za to mocno kciuki. No a teraz idę przygotowywać zestawy. Jutro rano zaczynamy łowienie, także teraz odpoczynek po tej ciężkiej i męczącej podróży, a jutro od samego rana widzimy się na wodzie.
No dobra, na tym etapie montowania pomyślałem, że warto na chwilę przerwać i opowiedzieć Wam, dlaczego w zasadzie film, który nagrywałem na początku lipca, widzicie dopiero w październiku. Być może już to wiecie, bo informowałem o tym na moim Instagramie, czy też na jednym z ostatnich live'ów. Jakiś czas temu mój komputer dosłownie wybuchł i w sumie nic złego się nie stało, ale okres, w którym ogarniałem reklamacje, komunikację z producentem, nałożyły się na to jakieś moje inne wyjazdy i tak dalej, i tak dalej, trwał tak długo, że najnormalniej w świecie nie byłem w stanie normalnie pracować, montować i dostarczać Wam tych wszystkich materiałów na bieżąco. Na szczęście już wszystko hula, mam komputer, mogę montować, dodatkowo nagrywam trochę świeżych materiałów, więc postaram się to przeplatać na kanale, tak żebyście mieli trochę świeżych tematów, trochę moich zaległych wypraw i liczę na to, że do końca roku uda się naprawdę kilka fajnych filmów przygotować, ale muszę Was poinformować o jeszcze jednym malutkim minusiku związanym z awarią mojego komputera, mianowicie do tego odcinka, który właśnie teraz oglądacie, miałem kilka fajnych ujęć, kilka holi ryb, które niestety poszły się je... znaczy delikatniej rzecz ujmując, które straciłem. No ale nie odchodźcie od swoich odbiorników, bo mam ujęcia z innych urządzeń, mam ryby, mam kilka naprawdę fajnych tematów, także mam nadzieję, że ten film się Wam spodoba, że uda mi się to, co mi zostało, fajnie pomontować i koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało, a ja wracam do roboty. No siemanko, dzień dobry. W końcu nastał ten dzień i ruszamy na wodę. Czekajcie, żeby się nie zabił. Wskakuję do Pawła na łódkę. Siema Pawciu. Powiedz szybciutko tylko, jaki plan?
E, zaczynamy na wejściu rzeki do jeziora. E, jest tam tama, woda troszeczkę spowalnia, są fajne płyciaki na pograniczu nurtu. Spróbujemy porzucać trochę za okoniem. W zeszłym roku i dwa lata temu było tam sporo okoni, wychodziły na popery, więc będzie fajna zabawa. Może uda nam się to nagrać. E, później myślę w drugiej połowie dnia skoczymy już sobie na głęboką wodę i sprawdzimy, co tam słychać u sandaczy.
Brzmi jak genialny plan, dlatego dłużej już nie gadamy. Wskakuję na łódkę i lecimy. Pierwsza przyzwoita rybka. Myślę, że trochę brakuje do czterdziestu centymetrów, ale już naprawdę fajnie pochodził. Mega mocno walnął, także całkiem, całkiem spoko. Mam nadzieję, że to najmniejsza ryba z tych lepszych i dopiero się zacznie. Dobra, lecimy dalej.
No dobra, czas na małą przerwę. Spłynęliśmy chwilę odpocząć. Tak naprawdę powiem wam, że myślałem, że będzie lepiej. Co prawda całkiem przyzwoity okoń siadł. Jakieś tam małe sandaczyki. Marcin, który jest z nami na łódce, złowił szczupaka osiemdziesiąt centymetrów, więc to już naprawdę bardzo fajna ryba. No ale cały czas czegoś brakuje. Komunikowaliśmy się z innymi.
I wróciliśmy po czterech godzinach i, i znowu powtórzyliśmy, tylko że twitchem. I, i fajnie, fajnie wyszło to.
No ale no, no powiedz, no. No ile, no powiedz, no.
No i taka czterdziestka szóstka weszła. Piękna.
Można, można.
Można, można, można.
Piękna ryba. I tak złowię większego.
Płyniemy. No, ja myślę, że do końca tygodnia będziemy walczyć. Łeb w łeb, będziemy poprawiać o centymetr, nie?
Oby tak było. Gratulacje, Dawid, ale ja czekam, aż mi będzie dane taką rybę złowić. Teraz idziemy na kawkę, chwilę odpoczniemy i za chwilę wypływamy znowu. No i wyjechał taki sandaczyk, niecałe sześćdziesiąt centymetrów, ale mega się jaram, bo na zestaw okoniowy. Najpierw złowiłem małego sandacza, później na sandaczówkę złowiłem okonia, więc się szybko przerzuciłem na okoniowy zestaw i się trafił sandacz z kolei. Także trochę frajdy z holu było na lżejszym zestawie. Mam nadzieję, że to dopiero początek i uda się złowić te większe, bo krok po kroku jest coraz lepiej. Rzucaliśmy sporo gumami, tak jak widzieliście zresztą przed chwilą, jakieś sandaczyki wyjeżdżały, ale zmieniłem na wirujący ogonek i spod samego filaru w pierwszym opadzie taka rybka blisko czterdzieści centymetrów. Naprawdę już fajny, waleczny okoń. Wypuszczamy go i mam nadzieję, że nie jest jedyną rybą, która sobie tam siedzi. No i przydałoby się wreszcie te czterdzieści przekroczyć, bo póki co jest blisko, ale to jeszcze nie to. No i jest kolejny przyzwoity okonik. E, trzydzieści sześć miarka wskazała. Więc trochę mu brakuje do tych największych, ale bardzo się cieszę, że w końcu je znaleźliśmy. Także wypuszczam tego i walczymy dalej.
Ryba. E. O, o! Ty!
Dzisiejsza?
Przez ułamek sekundy była pięćdziesiątką, ale teraz znowu jest trzydziestakiem.
Zabrać.
A teraz jest szczupakiem aktualnie. O. O, o, pierwsza rybka dzisiaj. Szukaliśmy tych dużych w wercie i niestety tylko wąchały. Nic nie wyjechało, więc postanowiliśmy trochę porzucać tradycyjnie. No i tutaj raczej klasyka, bez większego zaskoczenia w pierwszych trzech rzutach trzy brania. Paweł jednej ryby nie wciął, później mu brała drugi raz, ja pierwszy rzut i rybka. No ale kurczę, no to nie jest to, czego byśmy sobie życzyli, także dla relaksu złowimy sobie jeszcze z dwa i zaraz pływamy dalej szukać tych większych.
Ul, broń.
Ale to było branie naprawdę fajne.
Rybka.
Myślę, że taka sama jak większość, ale branie było naprawdę fajne. Nie, lepszy. Ten już ma czterdzieści osiem. Już go chyba na windę nie wezmę. Nie, no żartowałem. trzydzieści osiem. Delikatna pomyłeczka. Jest. Kurwa, jakieś tak. Jakbym go nie mógł podnieść.
No idziesz w górę.
Step by step, man. Potrzeba matką wynalazku. I biorą na żółto-czerwoną.
Nie, ja, a ja mam tylko żółte i czerwone. Więc robimy żółto-czerwoną. O. Mniej więcej będzie to wyglądało tak. O.
<laughs> Pięknie.
Mamy chwilę na słońcu. Trzeba dobrze podociskać.
Fachowiec.
Będzie łowione. Tak to wygląda po uzbrojeniu. Nazywałem ją Fox Pyto. A tu z kolei później może Pytoksa, bo więcej jest kopyta i mniej Foxa.
Ale to było branie. To było pierwszy raz takie naprawdę branie sandaczowe, o jakich krążą legendy, że czułem je w łokciu. Mega strzał. Mega strzał. Nie wiem, czy to jest większa ryba. Wydaje mi się, że raczej nie, ale wzięła jakby co najmniej miała siedemdziesiąt. A ma tyle, co pozostałe. Uff, ale było zło w tej rybie. Jest! Ech, kurde, przynajmniej te brania się zaczęły. Oh. Taki tym razem już troszeczkę lepszy. Myślę, że można nawet powiedzieć, że wymiarowy. Wciąż to nie jest to, na co liczę, ale już jest coraz lepiej, także krok po kroku dobierzemy się do tych dużych. Jest mega gorąco. Ja już nie wiem, co mam o tej pogodzie myśleć. Tutaj się dzieją cuda. Przechodzą fronty, burze, wichry, później upały. Naprawdę jest masakrycznie dziwnie i myślę, że to nie wpływa najlepiej na ryby. No ale cały czas coś tam się dzieje. No miejmy nadzieję, że w końcu znajdziemy te duże. Coś mówiłem o upale. <laughs> Właśnie znowu przechodzi front. Zaczęło lać, wiać. Pogoda tutaj jest po prostu niesamowita. Zmienia się statystycznie jakieś sześć razy dziennie. A mogę się założyć, że jeszcze dzisiaj będzie pełne słońce, trzydzieści stopni i będziemy się tutaj smażyli.
sto jeden, sto dwa. Rybka z trzynastu metrach, metrów, która miała być dużym sandaczem, okazała się metrowym szczupakiem. E, no pływamy dalej i szukamy tego, po co tutaj tak naprawdę przyjechaliśmy. Niemniej ryba cieszy, no i hol też do momentu przynajmniej, aż nie wyszedł do powierzchni, był bardzo emocjonujący, także fajna zabawa.
Ja tu gadam o tym, że jeszcze coś fajnego uda nam się złowić, a on...
Nie wierzę w te przesądy.
Aha, ja też nie. Ale mimo wszystko po co kusić los? Ale dobry strzał. To jest duży ok, Pawciu. Fajnie bije łbem. Uła. Uła. Yes, man. Przypłynęliśmy na naszą miejscówkę pod most. Pierwszy rzut zestawem sandaczowym i wyjeżdża kolejny okoń. Niestety znowu brakuje troszeczkę do czterdziestki, ale już fajna rybka, także liczę na to, że zaraz znajdę ich tu trochę więcej.
Te filary mostów to jest ewidentnie dobra miejscówka. Tam te grube okonie się trzymają. Sandacze zresztą też, bo stąd póki co złowiłem największą rybę tego wyjazdu. Także będziemy chyba tutaj zaglądali częściej. Jest.
No widzisz? No już ci to mówię. Kurwa. Wielki.
Ale ładny. Ale jaki jest ładny. W końcu pierwszy do popera okoń. Wypadł z łódki z wrażenia. No i to by było na tyle. Tak wyglądały pierwsze dni tego wyjazdu. Sporo sandaczyków, przyzwoite okonie i metrówka Pawła z jednej strony dawały fajne prognozy na kolejne dni, ale z drugiej wciąż czegoś mi brakowało. Na pewno się domyślacie, że chodzi o te duże okonie, bo te co do tej pory złowiłem były już całkiem spoko, ale jednak marzyły mi się ryby znacznie przekraczające czterdzieści centymetrów. Czy udało się je w końcu złowić? Tego dowiecie się z kolejnego odcinka, na który już teraz serdecznie Was zapraszam. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale fishingstore kropka p l. O, znowu mi wychodzi. Jest. <laughs> To jest to właśnie. <laughs> Ale akcja. I to jest ładna ryba. Dobry okoń.
Mówiłem, że tu są? No mówiłem. Idzie sandacz.
No idzie jak sandacz nawet. To jest sandacz. To jest oks! To jest okoń!